Hejka kochani, tu Paulina, witam Was znowu na moim kanale i dzisiaj przychodzę z samymi letnimi sukienkami. Znaczy, może kilka jest takich trochę bardziej eleganckich, kilka trochę takich innych dziwnych. Wiecie, jak to ze mną jest, zawsze musi być coś takiego. I żeby nie przeciągać, bo trochę tego mam, zaczynam otwierać. Zaczniemy od jakiejś, widzę, brokatowej. Co to jest? Ciekawa jestem. Już nie pamiętam. Ujejku, ile to ma warstw. Czarna, mocno przeźroczysta, wręcz bardzo przeźroczysta sukienka, więc przyda się pod nią znowu jakaś halka, czas kupić czarną halkę. To jest rozmiar M, wydaje się trochę duża, ma dużo właśnie takich falbanek, trochę dziwna, jeśli mam być szczera. Nie wiem, co to jest za skład, pewnie poliester, tak od razu wnioskuję, że to jest sto procent poliester. Powiem szczerze, teraz cokolwiek ciężko mi powiedzieć, więc przymierzam. Oj, ta sukienka jest trochę specyficzna, chyba nie do końca w moim stylu. Mam tutaj w biuście dużo luzu, fajnie jakby była trochę mniejsza, to by może wyglądała trochę lepiej. Myślę, że S byłoby lepszym wyborem. Kojarzy mi się trochę z moim balem gimnazjalnym, bo nawet nie gimnazjalnym, podstawówkowym, bo miałam coś bardzo podobnego na nim. Jest śmieszna. Myślę, że <laughs> trochę nie w moim stylu jednak. Jeśli chodzi o samo wykonanie, nie jest złe. Wszystko jest na swoim miejscu, tak jak mówię, jest trochę przeźroczysta. Tu nie ma z tym problemu przez te falbanki, ale u góry czarny stanik będzie ok. Najlepiej bez ramionczek, bo tutaj jednak będzie to widać, że są. Hmm, hmm, mieszane uczucia mam. Czy mi się to podoba, czy nie? Chyba, chyba nie za bardzo. Nie jestem przekonana do tej sukienki. Co mamy kolejne? Mamy grochy. Bardzo lubię grochy. Chyba mam. Mam jeszcze jedną w grochy. U, co to jest? Okej, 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 co to jest? Dobra. To jest taka śmieszna sukienka z bardzo, bardzo głębokim dekoltem. Patrzcie, jaki ma głęboki dekolt. Wow. Jest też dość przeźroczysta z tego, co widzę. Ten materiał jest cieniutki. To jest chyba też M. Co to jest za rozmiar? Zaraz, zaraz. Gdzie ten rozmiar? Ale nie ma składu. Jest trochę dziwna. Tu ma taką falbankę. Też ciężko ją pokazać. Najwięcej będzie można zobaczyć, jak ją przymierzę, więc przymierzam. Okej, ta sukienka to też nie jest zdecydowanie mój krój. Po pierwsze, tutaj bardzo jest głęboki dekolt, a ta falbanka na dole bardzo powiększa uda, czego nie jestem <laughs> zwolenniczką. E, ten materiał jest cienki. Myślę, że ta sukienka byłaby dobra dla kogoś wysokiego, szczupłego bardzo. Na mnie nie wygląda najlepiej i nie czuję się w niej też najlepiej. To jest też zbyt poważne dla mnie. Jeśli chodzi o wykonanie, to jest też troszkę coś nie tak. Tu patrzcie, jak mi spada. Ciężko, ciężko się w niej trochę porusza tu u góry bynajmniej, bo ona ma tak głęboki dekolt. Jest okej, bo da się ubrać to ze stanikiem, bo mam stanik, ale coś tu nie gra. Nie wiem, o co chodzi, coś nie gra. No i jak już były grochy, to zostańmy z grochami.
To taki ceglany kolor, ceglasty kolor. E, to jest sukienka długa. O, ja myślałam, że ona jest przewiązywana. Ona jest jednak z gumką pod biustem i po prostu ze sznureczkiem. Dlatego wzięłam z niej L, bo bałam się, że właśnie będzie wiązana z tymi wiązanymi. To różnie bywa. Czasem jest tak, że czasem jak się już obwiąże, to jednak e, L byłoby lepsze, bo w M C trochę, trochę można pokazać za dużo. Przynajmniej ja tak mam z tymi sukienkami, ale ona jest tutaj tak, wiecie, bezpiecznie zszyta, żeby nic nie pokazać, więc mogłam wziąć pewnie M-kę. Skład na bank sto procent poliester, bo to akurat czuję, ale nie wiem, czy jest jakiś. Nie jest nieprzyjemna, ale wiecie, jest taka poliestrowa. Boję się, że może być latem troszkę potliwa, chociaż ten materiał jest też cienki, więc widać, że na lato, ale troszkę się tego boję, bo trochę już czuję, że się elektryzuje, więc może być z nią lekki kłopot, ale przymierzam. <laughs> Prosiliście mnie, żebym zaczęła mówić ceny, więc wrócę tylko do tych dwóch, które były wcześniej. To pierwsza kosztowała pięćdziesiąt, kosztuje pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa, a druga pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem, a ta, co mam na sobie teraz, kosztuje czterdzieści cztery trzydzieści, więc będę Wam czytać ceny, żebyście po prostu od razu wiedzieli, ile mniej więcej kosztują. Tak jak mówię, ten materiał się elektryzuje, musiałam się tam wodą trochę, wiecie, posmarować, żeby trochę było mniej, ale są do tego spraye, więc wiem, że da się z tym coś zrobić. Myślę, że M K wyglądałaby troszkę lepiej. Jeśli chodzi o długość, to jest idealnie dla mnie, e, do kostki tak naprawdę. Sama sukienka, krój i to wszystko jest ok. Ten materiał, mam wątpliwości, bo to ten poliester, ale myślę, że da się latem ją też ubrać. Nie, nie jest źle. Podoba mi się, podoba mi się kolor, podoba mi się wzór. Tak jak mówię, wątpliwości mam co do materiału. Krój też według mnie jest fajny. Szkoda, że się niestety elektryzuje właśnie. Ale tak myślę, że mogłabym ją polecić. Nie jest, nie jest zła. Jeśli ktoś ma te spraye i wie, że to działa, to dajcie mi znać, czy to działa. Nigdy tego nie miałam w ogóle. <laughs> Następna letnia sukienka. Co my tu mamy? Uuu, pamiętam ją. O, pamiętam, to jest cudowna. Ona tak ładnie wygląda na zdjęciach. E, ma guziczki z tyłu, a tu ma taki, wiecie... E, a tu ma taką dziurę, więc troszkę pleców jest odsłoniętych, jakby wyglądało, jakbyś miała spódniczkę i bluzkę, ale z przodu to jest wszystko zszyte razem. Bardzo mi się to podoba. Co to jest za rozmiar? Chyba M. Rozmiar... Tak, rozmiar M. Ale czy ona ma skład? Nie ma składu. Ma? Ma skład? Nie, nie ma. Ma jakąś meteczkę, ale tutaj nie ma żadnego składu. Wydaje mi się dość przyjemna, jeśli mam być szczera. E, nie tak jak tamta, taki sto procent poliester. Może ona ma jakąś domieszkę bawełny. Tak podejrzewam. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać, bo powiem Wam, krój robi wrażenie. Jeszcze czegoś takiego u nas nawet w sklepach nie kojarzę. Jest taka właśnie Bardzo dziewczęca i bardzo urocza. Mam nadzieję, że będzie wyglądała też bardzo dobrze. Przymierzam. Wow, jestem totalnie zakochana. Ta sukienka jest prze, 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 przecudowna. Po prostu miodzio wygląda pięknie, ta spódnica się super układa. Super jest to, że tutaj można ją właśnie związać, bo dla mnie była trochę za luźna. Fajne jest to, że jest tutaj e, ta dziura. Powiem Wam, fajnie to wygląda. Ten materiał jest naprawdę super. Bardzo dobrze się w nim czuję. Mimo że nie wiem, jaki to jest skład i chyba Was okłamałam, mówiłam, że to jest M. Nie jest to M, to jest jeden rozmiar, więc mam luz tutaj, więc myślę, że ktoś, kto jest, kto nosi L też by wszedł, kto nosi S też byłoby ok, bo tutaj wiążesz ją po prostu, więc tu zawsze będzie trochę luźniejsza. Bardzo fajna, kosztuje sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dziewięć. To powiem Wam na to, jak wygląda i jaki ma przyjemny materiał. To zdecydowanie super cena, bardzo fajna sukienka na lato. Jak znalazł, już się nie mogę doczekać, że móc ją po prostu gdzieś założyć i w niej wyjść, niech już będzie cieplutko, że móc ją nosić, bo uważam, że jest śliczna. Jak lato, to latem nie może zabraknąć pasków i to biało-niebieskich. Ubóstwiam ten wzór. Pamiętam tą sukienkę, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Ona jest taka, widzicie, ma tutaj takie wiązanie, tutaj trzeba na ukos, z tego co pamiętam, i przewiązać sobie w pasie. Ale powiem Wam, jaki przyjemny materiał, co to jest za materiał? Bardzo, bardzo fajny, taki w ogóle jakby nie był sztuczny. Ciekawa jestem bardzo składu, oby była jakaś metka. O, jest napisane, że sto procent bawełna, czyli trafiłam, rzadko mi się to zdarza. Tak, czuć, że jest przyjemny, czuć, że jest naprawdę dobry jakościowo. Kurczę, wygląda prześlicznie. Mam nadzieję, że będzie tak dobrze wyglądać też na mnie, jak wygląda teraz, jak ją trzymam, jak wyglądała na zdjęciu. Już nie mogę się doczekać, przymierzam. Uważam, że ta sukienka też wygląda świetnie. Jeszcze plus ma kieszenie, więc dla mnie to jest zawsze bardzo duży plus. I znowu Was okłamałam, bo mówiłam, że to jest M. To jest znowu jeden rozmiar i to jest takie M. S też będzie ok, bo ona jest tutaj właśnie wiązana bardziej w biodrach. Ja jestem w biodrach takie M L, więc myślę, że L-ki też by mogły. Ktoś, kto jest L, też by mógł w nią wejść. Oczywiście w aukcji są wymiary, więc polecam po prostu przeczytać, zobaczyć, czy by się w nią weszło. Jest super ten materiał, no sto procent bawełna, czuć, że to jest sto procent bawełna, niesamowity komfort noszenia, kosztuje sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sześćdziesiąt dwa złote. No więc za sto procent bawełny to jest bardzo niska cena u nas za taką sukienkę naprawdę zapłaciłybyśmy krocie. Super jest właśnie, że ma kieszenie, fajne jest to wiązanie, więc tu możemy ją sobie trochę, wiecie, tu luźniej, tu luźniej, trochę wyżej, krócej. Fajne jest to rozcięcie. Chyba to autentycznie jest najlepsza sukienka składowo, wyglądowo, jakościowo, jaką mam z Ali. Jest przecudowna, naprawdę jest piękna na lato. Myślę, że sprawdzi się u kogoś, kto chce później do pracy, bo jest elegancka.
Można w niej pójść na plażę. Myślę, że jest tyle możliwości zastosowania tej sukienki. Ja jestem zachwycona nią, naprawdę jestem nią zachwycona. Uważam, że wygląda pięknie. U, co mamy tu? To chyba jedna z niewielu obcisłych sukienek. Czekajcie, co to jest? U, wiem, to jest ta taka, wiecie, którą można nosić też off-shoulders, ale można nosić ją normalnie. Ona jest długa. Yy, to jest jaki rozmiar? Zaraz Wam wszystko mówię, jaki to jest rozmiar i jaki to jest skład. Materiał wydaje się elastyczny mocno, troszkę cienki, ale na lato właśnie taka sukienka. O, pięćdziesiąt pięć bawełna, czterdzieści poliester, pięć procent spandex. Powiem Wam, bardzo, bardzo przyzwoity skład. Rozmiar M. Więc jestem zadowolona. Nawet teraz jak byłam, e, na zakupach ostatnio, to większość rzeczy u nas w sklepach, bo zaczyna się sukienek takich letnich, od stu pięćdziesięciu tak naprawdę, nawet w zwykłych takich sieciówkach. I skład, naprawdę skład większości sukienek to jest sto procent poliester. Byłam aż, aż zniesmaczona trochę, bo wiecie, chciałam właśnie przejrzeć, zrobić sobie taki przegląd, żeby móc Wam szczerze powiedzieć, czy cenowo i jakościowo jest to mniej więcej podobne, czy właśnie jednak opłaca się bardziej Ali. I naprawdę bardzo często sukienki, które przeglądałam, które przymierzałam też, były sto procent poliester, a cena to od stu pięćdziesięciu, no sto dwadzieścia jeszcze tam niektóre można było kupić, bez żadnej niestety przeceny, bo jeszcze nie ma. Więc, y, na nic się nie zdecydowałam, bo uważam, że to jest i za wysoka cena, i taki sam skład, a czasem nawet lepszy, tak jak tutaj. Czy też znajdziemy jakieś z bawełny? Oczywiście, że tak, ale będą troszkę droższe, więc... No, więc przymierzam tą sukieneczkę, bardzo mi się podoba teraz, jak na nią patrzę, mam nadzieję, że też ładnie będzie wyglądać. Wow! Wow! To też jest super. Można ją nosić tak, jeśli ktoś woli, można ją nosić tak, mi się strasznie podoba w takiej formie. Jest piękna, czarna, świetnie opina ciało. Tak jak bałam się, że jak ją ubiorę, jak ją założę już, to że będzie trochę bardziej prześwitywać, a tutaj nie ma takiego problemu z nią, aż jestem w szoku, myślałam, że będzie z tym gorzej. Uważam, że jest fantastycznie, pięknie podkreśla talię, tutaj można ją ułożyć jak kto lubi. Nie no, ja jestem pod wrażeniem. Czuć, że materiał jest przyjemny, jest bardzo elastyczny, więc tutaj akurat większe, mniejsze będzie idealnie. Cena tej sukienki to czterdzieści osiem dwadzieścia sześć, więc też na skład, który Wam czytałam, tam było chyba sześćdziesiąt pięć bawełna, teraz nie chcę skłamać, no ale jest to wcześniej. To też jest bardzo niska. Trochę cienki jest, to nie jest gruby materiał, na pewno nie na zimę. Bardziej właśnie na taką wiosnę, jesień, kiedy jeszcze możemy sobie pozwolić na to, żeby mieć trochę odkryte nogi, bo zimą może się nie do końca sprawdzić, no ale szukamy teraz sukienek na lato, więc myślę, że takie w zimniejsze dni albo jakąś imprezę wieczorem jak najbardziej się sprawdzi. O, to jedna z tych balowych, z tego co pamiętam. Wiecie, ja lubię takie rzeczy kupować weselne, nie chodzę na wesele, ale często kupuję takie sukienki, żebyście wy mogli, mogły zobaczyć, co jest dostępne na Ali, w jakich cenach i jak wygląda. O, tu już widzę, że jest wbudowany nie stanik, ale wiecie, takie wkładki, ale one się tak nie przesuwają, więc to na plus. Ojeju, ona jest cudna, jest wąska w pasie, ma tutaj Na krzyż ramionczka z tyłu. Jest długa, mam nadzieję, że do ziemi. I tu jest bardzo rozkloszowana, jest dużo materiału. Z przodu ma takie lekkie rozcięcie, już trochę niżej pewnie, żeby wygodniej się chodziło. Wow, cudo, piękna jest ta sukienka. Jeju, ja chcę jakieś wesele. Muszę ją gdzieś ubrać, jest cudowna. Ojej, zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Mam nadzieję, że będzie na mnie wyglądać dobrze, ale już bez zachwytu jaki rozmiar. S. Skład. Skład. Ten materiał jest porządny, jest taki, wiecie, ciężki. dziewięćdziesiąt pięć poliester, pięć procent spandex, czyli prawie standardowo jak dla tych sukienek. Najczęściej one mają właśnie takie składy. Podoba mi się, strasznie mi się podoba, oby była na mnie dobra i oby dobrze wyglądała. Przymierzam. Wow, wow, wow. Ta sukienka, suknia tak naprawdę, jest przecudowna, tak jak się układa u góry. Ładnie podkreśla biust, super jest, że, to, że ma te wkładki, bo idealnie podnoszą i trzymają biust. Ja się czuję w niej zabójczo, muszę gdzieś wyjść w niej normalnie, bo pięknie się porusza, fajnie się w niej chodzi przez to, że ma to rozcięcie i ten materiał się tak nie nachodzi, wiecie, nie jest to takie niewygodne, można tu normalnie postawić stopę, nic się nie ogranicza, bardzo nie lubię tego w tych sukienkach, że czasem masz takie ograniczenie przy chodzeniu. Jest cudna, jest prze, przecudowna. Muszę ją tylko wyprasować, wtedy będzie wyglądała już w ogóle zabójczo, bo naprawdę ona kosztuje sto jedenaście złotych. Gdybym miała teraz wesele czy coś takiego, brałabym ją w ciemno. Mi zakrywa stopy, co jest po prostu rzadkością, więc jakbym ubrała szpilki, byłoby idealnie, leciutko by wystawały, ale ona to też plus, mimo wszystko. Nie będziemy nią ciągnąć po ziemi, bo to nie zawsze jest też yy, zbyt chciane i później ona jest cała brudna na dole, więc to jest bardzo fajne przy moim metr sześćdziesiąt siedem. Ten materiał jest fantastyczny, pięknie się układa, w ogóle niesamowite jest, jak ona się tutaj trzyma, wiecie, taka rozkloszowana, rzadko to się zdarza przy tych sukienkach, żeby się tak ładnie trzymały, jeśli nie mamy jakiegoś tiulu pod spodem czy czegoś takiego, ona jest po prostu bardzo, bardzo dobrze uszyta. Fantastyczna suknia, fantastyczna. No i jeszcze jedną mamy obcisłą. Eee, patrzmy, patrzmy, co to jest, zapamiętam ją. Ona ślicznie wyglądała na zdjęciu. Ten materiał też, jak widzę, nie jest aż tak gruby. Z tyłu ma takie wiązane sznureczki, więc na szyi ją sobie wiążemy. Wow. Podoba mi się, tylko wydaje się dość mała. Jestem ciekawa, jak będzie na mnie wyglądać. Skład to jest dziewięćdziesiąt pięć bawełna, pięć procent spandex. Wow! Czuć, że ten materiał jest dość porządny, trochę cienki, ale nie jest źle. Boję się tylko właśnie, jak będzie wyglądać, jak się dopasuje do mojej figury, czy będzie ładnie wyglądać. Ale jestem pod wrażeniem. Te sznureczki są porządne, mam nadzieję, że się od razu nie zerwą, bo czasem się to zdarza, ale nie wydają się takie. No, jak na razie na plus, oby na plus była też po przymierzaniu. Nie wiem, co wy uważacie, ale ja też z tej jestem bardzo zadowolona, bardzo dobrze się w niej czuję, podoba mi się to, jak wygląda z tyłu.
Jest super, jest bardzo fajna, z kataną, z jakimiś, nie wiem, można ubrać ją z wyższymi butami, z niższymi. Myślę, że latem naprawdę się sprawdzi. Ona kosztuje w ogóle trzydzieści pięć złotych. Bardzo mało. Nie widziałam żadnej sukienki podczas zakupów za taką cenę. Może w Sinsayu coś tam bym znalazła jeszcze za taką cenę, ale szok. Super jest, jest bawełna, jest wygodna, bardzo ładnie skrojona, świetnie dopasowuje się do figury. Idealna jest ta sukienka, idealna. Jejku, aż jestem zachwycona, że mam tyle pięknych rzeczy z tego otwierania, bo chciałam właśnie, już nie mogę się doczekać latem wyjścia po prostu i wiecie, ubrać coś fajnego, w czym się dobrze czujesz, to jest zawsze duży plus, a coś, co jest jeszcze dobre składowo, czyli się nie pocimy w tym, to już w ogóle bardzo duży plus. I zostały mi ostatnie dwie. Tu mamy trochę w ciemniejszych kolorach. Co to jest? To jest taka sukienka z falbanką, trochę bardziej elegancka, ma takie fajne rękawki, wiecie, taka bardziej do pracy, chociaż może na jakiś wieczór. To jest M K. Kurczę, trochę szeroka się wydaje w pasie, ale może tak miało być. Zaraz sprawdzę Wam jeszcze skład. Skład to sto procent poliester i to troszkę czuć, tak jak z tą sukienką w kropki, czuć, że to jest jednak sztuczne. Mam nadzieję, że nie będzie takie potliwe, bo to różnie z tymi poliestrami bywa, już to mam przećwiczone, mam różne sukienki, mam nawet na sobie sukienkę też sto procent poliester, w której czuję się bardzo dobrze i sprawdziła mi się też w wakacje, nie pociłam się w niej. A są takie materiały poliestrowe, które po prostu bardzo pocą się, bardzo się elektryzują. Ten się mniej ele-, elektryzuje niż tamten na pewno, ale myślę, że tak do pracy czy na uczelni może, może być fajna, nawet już na chłodniejsze dni z rajstopami. Przymierzam. Okej, ta sukienka jest zupełnie inna niż wszystkie, które były do tej pory tak naprawdę. Ona jest tutaj luźna, jest dość krótka. I nie chcę, żeby było, że dzisiaj wszystko zachwalam, więc ten krój jest trochę specyficzny. Ja czuję się w nim dobrze, ale wiem, że nie każdy by się czuł. Materiał, tak jak mówię, plus, mimo że jest to sto procent poliester, nie elektryzuje się, co jest na pewno dużym plusem, tak jak, nie tak jak ta w groszki, która się bardzo mocno elektryzowała. Mimo że właśnie ona jest taka całkowicie inna, bardzo mi się to podoba właśnie, uwielbiam, wiecie, że uwielbiam inne rzeczy, ale kurde, no nie wiem. Nie wiem, czy jest mi dobrze w takim kroju, bo ona jest dość prosta, czyli nie mam podkreślonej aż tak talii. Myślę, że właśnie dla kogoś z bardzo szczupłymi nogami byłaby troszkę lepsza, bo jednak ta szeroka góra, fajnie by to tak mogło wyglądać, ale nie, no kurczę, myślę, że będę ją nosić, mimo wszystko, że to nie jest do końca aż tak mój krój. Myślę, że może fajnie wyglądać, jeśli dobrze dobierzemy do niej buty i ja bym tutaj poszła jednak w coś wyższego niż w płaskie, bo myślę, że będę lepiej troszkę wyglądać, będę miała dłuższe nogi i będzie to fajniej wyglądać, ale też ma coś w sobie. Ta sukienka kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, więc też nie jest to jakoś bardzo dużo na, na taką sukieneczkę. Podoba mi się, wiecie co? Naprawdę ma coś w sobie takiego specyficznego, innego. Podoba mi się bardzo ten wzór. I ostatnia, mamy ciapki.
Sukienka Dalmatyńczyk. O, to jest urocze. To jest też przewiązywana sukienka, co wzięłam za rozmiar M. Strasznie dużo materiału, to w ogóle jest bardzo, bardzo grube. Jakby dwie warstwy są zszyte ze sobą i to i tu, i tu. Bardzo ciężka jest ta sukienka. Aż taka, wręcz bym powiedziała, nieletnia, bo jest naprawdę dużo warstw, więc niczym nie będziemy świecić. Skład jakiś poproszę. Poproszę skład. Skład to sześćdziesiąt pięć poliester, trzydzieści pięć bawełna, więc też bardzo pozytywny skład. Czuć, że ta sukienka znacznie się różni od tej poprzedniej. Bardzo podoba mi się to, że ma te dwie warstwy, bo czasem jak chcemy gdzieś wyjść, ja lubię na przykład wyjść bez stanika, nie wiem jak inni, i wolałabym, żeby sukienka właśnie miała takie dwie warstwy, bo człowiek czuje się wtedy troszkę bezpieczniej, więc doceniam bardzo to. Podoba mi się, jak z tym wiązaniem będzie u mnie, czy to będzie się sprawdzać. Przymierzam. I ostatnie są ciapki, powiem Wam, petarda, petarda, naprawdę. Mimo jednego minusa, którym jest to, że ona się nie przewiązuje, tylko ona ma tutaj, widzicie, sznureczki. Teraz nie czuję, żeby mi się coś tam na dole ruszało pod spodem, bo dość mocno jest to jednak zabudowane, aż dotąd idzie ten drugi materiał, więc jednak ryzyko, że coś odsłonimy, jest bardzo małe, ale chyba bym wolała, jakby była cała wiązana, że idzie ten pasek tutaj i po prostu to przewiązujemy. Byłoby to trochę taki komfort bym miała większy psychiczny, wiecie o co chodzi. Naprawdę, to, że ma te dwie warstwy tutaj tego materiału, to jest po prostu genialne, bo można ją ubrać i bezpiecznie nie martwić się o to, że coś tutaj będzie prześwitywało, co się czasem zdarza przy tych sukienkach na Ali. Jest bardzo ładna i nie mam, miałam jeszcze niczego w takie ciapki. Podobają mi się te ciapki. Trochę śmieszne są te rękawki, ja jestem nieprzyzwyczajona do takiej długości. Rzadko miewam coś też z takim rękawkiem, ale też się powoli zaczynam do tego przekonywać i uważam, żeby wyglądało to jakoś nie tak. Cena to pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, więc też bardzo przyzwoicie. Ta sukienka też ma w składzie troszkę bawełny, więc mm, naprawdę podoba mi się. Kurczę, ja lubię w ogóle falbanki, mam taką słabość do tego. A ten print też jest bardzo ciekawy. Uważam, że ma coś w sobie innego, ciekawego. Lubię takie rzeczy, wiecie. Więc czas na szybkie podsumowanie. Mieliśmy ciężki początek, pierwsze trzy sukienki były średnie, ale później było już coraz lepiej i jestem po prostu zachwycona z reszty. Tym bardziej teraz jak przeglądam te ceny, to już w ogóle uważam, że zrobiłam genialne zakupy za śmieszne pieniądze. Te pierwsze dwie właśnie nie do końca pasują do mnie stylem, nie są też takie najlepsze. Reszta, ta trzecia jeszcze, jest fajna krojem, ładnie się prezentuje, no ale materiał niestety to jest jej duży minus. Dajcie mi znać, czy ten spray działa, naprawdę jestem ciekawa, bo kiedyś o tym słyszałam, nie wiem, czy Sprawdza się. Reszta petarda to w kratkę i w paski. One obie są po prostu zabójcze, są zupełnie, zupełnie inne i prze, przecudowne. Reszta też jest fantastyczna, jestem zadowolona. Uwielbiam, jak mam trochę rzeczy, które mogę skrytykować, bo nie są najlepsze i mam dużo rzeczy, które wywołują uśmiech na mojej twarzy, bo tak się najfajniej recenzuje i najbardziej nie mogę się doczekać robienia ich zdjęć. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę, jeśli tak. Napiszcie też coś w komentarzu, zawsze miło jest coś od Was usłyszeć. I zapraszam też na Instagrama, Facebooka oczywiście tak jak zawsze. I oczywiście do subskrypcji. I tak jak zawsze, do zobaczenia niedługo.